W tym filmie powiemy sobie o dysalteracji. Jest to y, takie zjawisko, y, kiedy składnik akordu, który jest zdwojony, ulega alteracji w obie strony, czyli jest jednocześnie podwyższony i obniżony. Zapiszmy może sobie taką definicję. Dysalteracja to jednoczesne podwyższenie i obniżenie zdwojonego składnika akordu. Zobaczmy, że taka zwykła alteracja zwykle doty- no, znaczy musi dotyczyć składnika, który je, nie jest zdwojony, który występuje w akordzie pojedynczo, e, ponieważ e, jakby on powinien się rozwiązać w pewnym określonym kierunku. Jeżeli jest podwyższenie, to rozwiązuje się o sekundę małą do góry. No to jak w danym akordzie będą dwa dźwięki, na przykład gis, które muszą przejść na A, no to wtedy nam się zrobią oktawy równoległe. Dlatego no, nie można z, y, takich pojedynczych składników, <clears throat> y, znaczy zdwojonego składnika alterować y, w jedną stronę. Natomiast zdwojony składnik można, <clears throat> można zdysalterować, czyli właśnie y, jednocześnie jeden z tych składników podwyższyć, a drugi obniżyć. Zasada jest taka, że ten górny zdwojony podwyższamy, ten dolny zdwojony obniżamy. Nie można tego zrobić odwrotnie. No i popatrzmy na tym przykładowo. Tutaj będzie najlepiej to w dominancie zabrzmi. Weźmiemy sobie tak dominantę na kwincie, jakąś tam może septymową, bez prymy. No, jesteśmy oczywiście w tonacji C-dur. I tu mamy H, D, F, czyli dominanta septymowa bez prymy na kwincie. <clears throat> Jeżeli e, widzimy, że zdwojoną ma kwintę, no to teraz jeżeli do jednej kwinty e, dodamy, do tej górnej dodamy krzyżyk, a do dolnej dodamy bemol, to wyjdzie nam właśnie dominanta z kwintą dysalterowaną, czyli będziemy to zapisywali w taki sposób, że septymowa tutaj ma kwintę podwyższoną, bez prymy, no i jeszcze w basie ma kwintę obniżoną, ma kwintę zmniejszoną. O. Czyli tu mamy kwintę zwiększoną, a tu kwintę zmniejszoną.
Rozwiązanie tego akordu no, jest tutaj dosyć proste. Dis pójdzie nam na E, Des na C, H pójdzie na C, no i tutaj E septyma rozwiąże się swobodnie, czyli <clears throat> do góry. Na pełny akord C-dur, na tonikę. No te dysalteracje w literaturze raczej rzadko się zdarzają, no ale warto wiedzieć, że takie zjawisko jest. Też te akordy z taką dysalteracją nie brzmią, yy, znaczy brzmią tak, spe, tak specyficznie, mocno specyficznie. E, tak już właśnie mało czujemy ten, ten dur moll. Tutaj jednak e, te dysalteracje bardzo mocno nam zmieniają brzmienie akordu. Dobra, tyle.